Reakcje są takie, jak były po innych y, wydarzeniach tego typu. Europa absolutnie panikuje, a w Polsce jest masowa histeria. I moją tezą, którą napisałem tekst na Facebooku, po którym strasznie ludzie mnie zbluzgali, teza jest taka, że Polacy to banda tchórzy po prostu. Reagują strachem. Ja rozumiem, że się każdy boi. Ja się też boję, każdy się boi, to jest normalne. Ale nie może być strach jedynym albo głównym doradcą w tym, co chcemy robić. Wy się chcecie na wszystko reagować strachem? Ludzie w Polsce się boją rzeczy najprostszych nawet. Wyprowadzić się z domu się boją. Od mamy się wynieść się boją. Boją się zmienić pracę, boją się mieć nową pracę, boją się stracić pracę. Boją się obrazić kierownika, boją się powiedzieć, co myślą na wykładzie. Byliście kiedyś na wykładzie, na studiach, kiedy wykładowca mówi, czy ktoś nie rozumie, niech powie. I co? Nikt nie mówi. Wszyscy się boją! Takich rzeczy się boją. Do jakiego stopnia pozwoliliśmy sobie być, nie wiem, jednym przerażonym stadem baranów? No ja, ja tego nie łapię.